Witajcie, kochani, w kolejnym odcinku naszej historii czarostwa. Dzisiaj przeskakujemy do starożytności. Wiadomo, w tym czasie wiodła bardzo mocno prym mitologia egipska, grecka oraz rzymska. Jednak nie będziemy się skupiać na roli kapłanów w tamtych miejscach, oczywiście wspomnimy o tym odrobinę, ale nie będziemy jakoś bardzo mocno przykładać do tego uwagi. Jednak przejdziemy sobie ogólnie przez sam zarys, który charakteryzuje epokę, oraz do kilku ciekawych, pomniejszych kultur i tak dalej, bo można tam wiedzieć parę interesujących nas rzeczy, bo nie miałoby to sensu, żeby omawiać po kolei magię egipską, grecką i tak dalej. O Egipcie jest na przykład lista, o Grece również, a magia rzymska to po prostu kopia magii greckiej. Jest z kilkoma drobnymi zmianami, bo te mitologie nawet są naprawdę zbliżone, głównie różnią się imiona. Więc żeby było to bardziej wartościowe, skupimy się na ogólnej kwestii. No i żeby uprzedzić, będę używała tutaj słowa wróżbiarstwo. To bardzo często się tutaj przewinie, gdyż właśnie ta epoka najbardziej bazowała właśnie na kapłanach, którzy odczytują wolę bogów, na kontakcie z wolą bogów, właśnie na wróżbiarstwie. I to był okres, gdzie to dostawało takiego swojego boosta. Będę dzisiaj też bardziej niż zazwyczaj korzystać z artykułów, będzie mniej przekształcenia, więcej cytatów, więc zapraszam do artykułów, które są akurat historyczne, ale nie uprzedzajmy, zaczynamy. <clears throat> A więc tak, początek wróżbiarstwa i rytuałów magicznych sięgają już starożytnego Wschodu, a dokładnie słynnej Mezopotamii. I tutaj mamy już taki początek, tutaj mamy taką kolebkę. W antycznym świecie magia bardzo ściśle łączyła się z religią, co można łatwo wywnioskować. Obie dziedziny przez wykorzystywanie odpowiednich obrzędów czy form dążyły do kontaktu z bogami lub zdobycia ich przychylności. Magowie stawali jednak często w opozycji do oficjalnego kultu. I tutaj to warto wytłumaczyć, o co chodzi. Bo potem możemy znaleźć artykuły, że właśnie zarzuty uprawiania magii były traktowane bardzo poważnie, a w wypadku udowodnienia winy mógł nawet skończyć się śmiercią takiego oskarżonego. I w skrócie, magia była powszechna i była mocną praktyką religijną. Ale do magii uprawnieni byli kapłani, wyznaczeni ludzie, naznaczeni przez bogów. Byle kto nie mógł tej magii teoretycznie praktykować. I tak, mimo że groźba śmierci, ludzie tak to robili wbrew władzy, wbrew ogólnemu kultu. I przez takie przeciwstawianie się chodziło o to, że wybierali sobie mniej lubiane bóstwa lub mieli praktyki, które szeroka gama kapłanów i tak dalej, tych najważniejszych, po prostu nie popierała lub zwyczajnie w świecie kontaktowali się z bogami, którzy teoretycznie mieli swoją grupę kapłanów zamkniętą tą i próbowali stawiać się na podobnym poziomie jak to osoby po tych szkoleniach i tak dalej.
I to było problematyczne. Tak w dużym skrócie, żeby każdy zrozumiał, o co chodzi, bo już problem z tak zwanymi samozwańczymi magami, samozwańczymi czarownicami i tak dalej, był od starożytności i jeden z artykułów jest poświęcony głównie takiemu polowaniu na czarownicę, na inkwizycji, można powiedzieć w cudzysłowie, właśnie za czasów starożytnych. Jednak magia była dużo bardziej przyzwalana, raczej nikt nie czepiał się o proste rzeczy, o praktykę religijną, która miała własne rytuały. No ale tak, warto zaznaczyć, że starożytny człowiek targany był wieloma intensywnymi emocjami. A najważniejszym elementem takich działań magicznych, które często się decydowano, była agresja i chęć jakiegoś odwetu, zemsty. Oczywiście rytuały magiczne dotyczyły każdej sfery życiowej, codziennej od związku miłosnego po sukces zawodowy, od ochrony przed kradzieżą czy kataklizmem, po zakłady sportowe. Tutaj tak, żeby nakreślić na przykład, który gladiator wygra. Czy coś w tym stylu. Więc wiadomo, jak obecnie po prostu lecimy po wszystkich dziedzinach. Najważniejszy był właśnie kapłan lub kapłanki, bo niektórzy bogowie mieli tylko kapłanki. Na podstawie Egipcjan wiemy, że kapłan mógł służyć kilku bóstwom, chociaż były wyjątki, gdzie oni mieli swoje bardzo sprecyzowane bóstwo. <clears throat> Bardzo sprecyzowane bóstwo, które mogli służyć tylko jemu, mieli specjalne szkolenia i tak dalej. Różne wymogi, ale nie o tym. Więc tak, kapłan lub kapłanka oraz kapłanki pozostawiały w ciągłym kontakcie z bogami. Dzięki długotrwałym studium zdobyli oni wiedzę o sztuce składania ofiar, wróżenia, a także zaklinania. <laughs> Jednym z ludów, którzy magiczne rytuały zostały dokładnie przebadane, są Hetyci. Ale jeszcze wracając wyżej do cytatu, bo o Hetytach sobie powiemy za sekundkę, no to ten cytat. Właśnie on bardzo ładnie podkreśla i kieruje nam w myślenie, dlaczego tak bardzo nielubiane było takie domowe czarostwo. No bo kapłan zajmujący się magią przechodził wieloletnie szkolenie, jakieś tam wyrzeczenia i tak dalej, czy taka kapłanka. Więc nie chcieli, żeby ten fach, żeby ta wiedza mistyczna po prostu sobie gdzieś płynęła, żeby zwykli obywatele to potrafili. Więc oto był problem, bo wiadomo, skarb państwa i tak dalej. A teraz przejdziemy do Hetytów. Co z Hetytami? Hetyci wierzyli, że bogowie mogą objawić swoją wolę poprzez sen. No wiadomo, to dosyć popularne. Nawiedzenie konkretnego człowieka, a nawet przekazywanie wiadomości osobiście. Często jednak bogowie decydowali się objawić swoje życzenie poprzez różnorodne znaki, a samo wróżbiarstwo było niczym innym, jak odczytywanie tych wspomnianych boskich znaków. Czyli tutaj już widzimy rozwój kontaktu z bogami. Na początku były jeszcze <clears throat> tak wcześniejszym okresie, czyli mamy tutaj naszych jaskiniowców, no to mieliśmy dopiero figurki bogów, łowiectwo, znaki, zwierzęta i tak dalej. A starożytność skupia się nam tutaj już na kontaktach i na wróżebnictwie bardzo mocno.
Tak, czyli bogowie przekazywali przez takie znaki. Wiadomo, że tak jak u Sumerów, magia i wróżbiarstwo uczono się latami, a prawo do odczytywania woli bogów mieli tylko kapłani, jak już wspomnieliśmy powyżej. Zwykle nieprzygotowany człowiek bogowie mogli <clears throat> nawiedzić na jawie. Drugą z opcji była bardzo popularna i zachowała się do zapisków dotyczących boskich odwiedzin w czasie snu, czyli wiadomo, sny świadome i tak dalej. Interpretacja snu, też tutaj mamy te korzenie. Starożytni wierzyli, że boskie odwiedziny w czasie snu są właśnie takim słowem bogów, przekazem i bogowie przekazywali im właśnie niezwykłe znaczenie. Wszystko, co tam jest podane, symbolika i tak dalej, to trzeba czytać. Stąd na przykład sny królów często przesądzały o decyzjach czysto politycznych. Bardzo popularny jest chyba egipski sen, który jest o 7 chudych i 7 grubych krowach. Czyli, że najpierw 7 lat urodzaju, potem 7 lat głodu. Tak na przykład o co może chodzić. Ok, mimo niewątpliwych znaczeń snów, najwyższe wciąż pozostawały omina, czyli wspomniane już wielokrotnie znaki. One mają właśnie taką sobie fachową nazwę. Badacze zjawisk dzielili się na dwie kategorie. Znaki dawne, dawane przez bogów z własnej woli oraz znaki wyproszone, czyli albo Bóg ma wobec ciebie plan, albo ty się do niego modlisz i dostajesz. Te wyproszone nazywane były czasami takimi wybłaganymi, ubłaganymi. Po pierwszej grupie należały m.in. wszelkie rodzaje zjawisk atmosferycznych, np. błyskawice, drugiej różnorodne wskazówki ujrzane przez wróżbitów podczas magicznych rytuałów. Zalicza się do nich m.in. wróżby, losy, zmiany w wnętrznościach zwierząt ofiarnych, dziwne zachowanie zwierząt, ptaków czy węży. O wróżeniu z lotu ptaków mamy tutaj już na kanale film, więc jeżeli ktoś się zaciekawił, no to proszę bardzo. Wyrocznie istniały także w starożytnym Egipcie, co było dosyć do domyślenia się. Jednak pojawiły się w nim stosunkowo późno. Nie korzystano bowiem z ich usług ani w Starym, ani w Średnim Państwie. Oczywiście duży wpływ na tego rodzaju sytuację mógłby mieć fakt, że Egipcjanie mogli odwoływać się bezpośrednio do swojego boga na ziemi, czyli po prostu faraona, więc wcześniej tych wyroczni aż tak bardzo nie potrzebowali. I to właśnie on osobiście lub poprzez odpowiednie instytucje rozstrzygał spory i ustalał boskie prawo. Czasem jednak pojawiły się w Egipcie dwa rodzaje wyroczni. Jedna rozstrzygał najważniejsze sprawy państwowe, druga natomiast skupiała się na prywatnych problemach zwykłych ludzi. Wyrocznie zaczęły także pełnić funkcje sądownicze, czyli po prostu masz sprawę, przychodzisz, wyrocznia tam wróży i na przykład decyduje, kto jest złodziejem. W czasach ptolemejskich oraz rzymskich na popularności zyskały także wyrocznie uzdrawiające, które miały na zadaniu po prostu znaleźć metodę, która najlepiej sprawdzi się w leczeniu. Oczywiście leczenie zajmowało się już ktoś inny, to był znachor i tak dalej. A tutaj oni miały po prostu pomóc takiemu znachorowi w określeniu, jak to leczyć i co to dokładnie za choroba.
Podobne praktyki wróżebne <clears throat> charakteryzuje także starożytna Grecja. Tak jak w innych kulturach odpowiednie wieszcze mogli przekazać ludziom wiadomości od bogów. <clears throat> Tak jak i w innych właśnie kulturach. Odpowiednie wieszcze mogli przekazywać ludziom wiadomości od bogów, tak jak już wspomniałam. Silnie wierzą, że bogowie mogą komunikować się z ludźmi za pomocą znaków. Co ważne, w świecie greckim bogowie mogli dosłownie odezwać się do wiernych, przemawiając przez wybrane osoby. No i to właśnie były takie wyrocznie. Najbardziej chyba znana to wyrocznia delficka. Dobrze. Z góry ustalone obrzędy czy rytuały odprawiane w niewłaściwy sposób mogły sprowadzić na człowieka poważne nieszczęście, dlatego <clears throat> niezależnie od tego zwrócić szczególną uwagę na wygłaszane przez siebie zdania. Zwracano szczególną uwagę na wygłaszane przez siebie zdania. Przepraszam, język mi się plącze. Pominięcie lub pomylenie specjalnej formuły mogło doprowadzić do szczególnej obrazy bogów, a za tym idzie do niepowodzenia danego człowieka lub jego rodziny. Nowy wybrany urzędnik musiał sumiennie wywiązać się ze swojej po prostu pracy, tak? I także taki urzędnik musiał zajmować się także wieloma religijnymi rytuałami i przez nie przejść. Do najważniejszych wróżb należały auspices, czyli wróżenie z lotu i zachowania ptaków. Obecnie nazywam to po prostu ornitomancją. Oraz charupicja, czyli odczytywanie znaków znaczności zwierząt ofiarnych. Oczywiście każdy człowiek był godny, a samo zapoznanie się z wolą bogów, wykonywanie i odczytywanie wróżb przeznaczone były dla konkretnych urzędników, czyli konkretna osoba po prostu może to zrobić, nie każdy ma prawo. I teraz omówimy sobie najpopularniejszy rytuał starożytności, który naprawdę był banalny, lubiany, ale także najczęściej kończył się przypałem i też chyba był związany z powodem takiej złej sławy tak samoczynnych magów. Jest to defixiones i jest to klątwa. Od razu mówię, nie ma inskrypcji, bez zaklęcia raczej na pewno nie zadziała. Odradzam każdej nowej osobie początkującej próbowanie otworzyć tego. Do tego tabliczki te definitiose były wyrabiane przez specjalnych kapłanów, więc przykro mi, nie dacie rady tego otworzyć. Jednak ostrzegam, wcześniejsze ostrzeżenie o odpowiednim wypowiadaniu rzeczy, skrupulatności i tak dalej nie jest umieszczone Dla hecy jest po to, żeby zapewnić, że nikt niczego nie odwali. I czym są te nasze definicjose? To są metalowe tabliczki złorzeczące, zwykle ołowiane, a nie podlegające korozji, z wyrytymi modlitwami do bóstw. Czyli już wiadomo, nie ma modlitwy, nie pójdzie. Umieszczone pod ziemią, w zbiornikach wodnych, w grobach, niekiedy w świątyniach, a więc tam, gdzie mogły zostać odczytane przez duchy podziemi. Teksty, które na tabliczkach <clears throat> grawerowano, miały powodować zesłanie różnych rodzajów nieszczęść, głównie chorób stanowiących zadośćuczynienie za doznane lub wyimaginowane krzywdy. <laughs> Urojone krzywdy, może tak to powiedzmy. To ulubionym jest mleko krowie skisło, córa ma ospę, albo piorun w chatę strzelił, albo siano jest zbyt mokre. Tak bardziej z naszego podwórka, ale żeby był po prostu pogląd, o co chodzi w tym zdaniu. Dobrze, zdarzają się także wersje o wiele prostsze, zawierające tylko imię osoby, w którą wymierzone było zaklęcie i przebite gwoździem. Konsekrowano je za pomocą ziół czy kadzideł, owijano we włosy lub fragmenty szat ofiary i składano do ziemi pod osłoną nocy. Tego daleko od osób postronnych, czyli wiadomo, wybieramy grób, świątynię i tak dalej, ale mamy żeby tam sam, nikt nie możecie widzieć. Jak zawsze są zastrzeżenia odnośnie pory dnia, pory nocy w tym przypadku, fazy księżyca i tego typu rzeczy. Ale tego ciężko, tego po prostu po wykopaliskach się nie da ogarnąć. Często stosowano dodatkowe prawdziwie makabryczne zabiegi, np. zaszywanie tabliczek w brzuchu żaby czy zdechłego kota. Całość rytuału bazowała oczywiście na skomplikowanych wzorach zawartych w magicznych księgach. Pisanie na tabliczkach zajmowało się osoby specjalnie do tego przygotowane, pobierające za swoje usługi koło wysoką opłatę, ale nie byli to kapłani. Więc tutaj już widzimy, że nie odtworzycie tego. I naprawdę nie radzę Wam próbować bawić się w magię starożytną, zwłaszcza w najpopularniejszą starożytną klątwę, która jest ulubiona bądź to bądź zabiegiem dawnych ludzi. Właśnie przez to, że ich magia głównie skupia się na jakiejś zemście i tak dalej. Odradzam przez wszelkich głupich pomysłów. Nie znacie ziół, nie znacie inkantacji, nie macie dostępu do ksiąg, nie znacie kadzideł, nie znacie modlitwy i nie macie odpowiednich składników. Nie dotykajcie tego. To jest ciekawostka, to jest przykład. A do osób, które wiedzą, co robić, Puszczam oczko i powodzenia. A dla wszystkich, którzy nie mają pojęcia, co, nie macie nawet pełnego przepisu. Macie swój rozum, nie posiadając pełnego przepisu, nie odwalajcie, proszę. A podaję to dlatego, że jest to bardzo istotna, ważna i popularna część tamtej magii, tego rozwoju czarostwa i jedna z podstawowych i pierwszych zbadanych klątw, która była wszędzie, stosowana w różnych wersjach. Więc tyle na dzisiaj. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i widzimy się w następnym. Bye!